Ten robot wyręczy Cię w koszeniu. Jest to Mova tysiąc, która, jak sama nazwa wskazuje, pozwoli obsłużyć trawniki do tysiąca metrów kwadratowych. Podpowiem jednak, że da się uzyskać nawet dwa tysiące metrów kwadratowych, o czym opowiadam w pełnej recenzji. Ogólnie jest to na pewno sprzęt, który mocno ułatwia życie. Sam codziennie może kosić trawnik, przejeżdża kawałek po kawałku, sprawiając, że powierzchnia trawnika no jest naprawdę bardzo zadbana. Kosiarka omija też różne przeszkody, jeżeli mają wysokość co najmniej czterech centymetrów. Bardzo funkcjonalna jest też aplikacja na smartfona, no i najważniejsze, nie potrzebujemy żadnych przewodów granicznych, żeby robot mógł działać. Strefy koszenia zaznaczamy za pomocą aplikacji na smartfona oraz skanera laserowego, który jest zamontowany na szczycie robota. Przejeżdżamy więc dookoła trawnika, zaznaczamy, gdzie robot ma kosić, a potem no wszystko zadzieje się już automatycznie. Według mnie jest to świetne rozwiązanie, naprawdę pozytywnie się zaskoczyłem, przede wszystkim tym, że kosiarka poradzi sobie nie tylko na idealnych książkowych trawnikach, ale także na takich zwyczajnych, pełnych niedoskonałości, wzniesień, pagórków czy dołków, na których terenowe koła no jak najbardziej sobie poradzą. Tak więc ode mnie leci polecajka, jestem jednak ciekawy, co Ty sądzisz o takiej kosiarce i czy ona u Ciebie by się sprawdziła.